Cześć, znowu filmik. Teraz będziemy budowali nadal tutaj ten domek, bo muszę go skończyć w końcu.
Możesz na chwilę wstać, to on sobie tu położy się też. No chodź.
Sorry, bo brat przyszedł. Wchodzimy teraz. A może wpadłem. Zmienię wam nagrywanie. Takie coś. Okej, i
Rewelka! Dobra, dziewczyny, w drogę!
Może kolejny domek, kolejne piętro. Kolejny domek, kolejne piętro.
Cześć! Hej, Andrea! Pa, Andrea! Ej, czekajcie! Już idę! Dokąd się wybieramy? Tajna misja Oliwii! Żadna z nas nie wie. To niespodzianka! Oliwia nic nie powiedziała! I na razie nie powie. Chodźcie! Chodźcie!
Sorry, reklama.
Ruszaj się, Zobo! Będziemy sprzątać opuszczoną działkę? Sadzić kwiatki? Zbierać rzeczy na cele dobroczynne? Powiesz nam wreszcie, co to za sekret? Robiłyście fantastyczne rzeczy i pomogłyście wielu ludziom. Dlatego moja misja niespodzianka.
Łapka w górę. Serio.
W tym odcinku Emma widzi coś podejrzanego przez okno w szpitalu. SMS od cioci Sofii. Chce, żebym przyszła do niej na oddział położniczy. Mia, Zobo, potrzebuję was. Ale super! Znaczy, że już urodziła? Jeszcze nie, ale wujek Henry denerwuje się i doprowadza ją do szału. Ciocia chce, żebyśmy go stamtąd zabrały, zanim wyrzuci go przez okno. My też już idziemy. Musimy przygotować wegana.
Jest. Budujemy piętro dalej.
Stefani, zanim pójdziesz, podasz mi mój aparat?
Sorry, bo mam brata koło siebie i kuzynkę.
Bardzo proszę, zdrowiej szybko. Ciao! O, słodki kociak. Mam cię. Drogie czekolady. Nieźle.
Nie będę, znowu jeden, DC.
O.
Henry, możesz się wreszcie uspokoić?
Kochanie, na pewno nie chcesz tej poduszki? Pomasować? Chcesz lodu? Zagotować wrzątek? Z solą?
Posłuchaj, będę rodzić dziecko, a nie gotować spaghetti. Szybko!
Co jest?
Wujku Henry, musimy się ewakuować. To ćwiczenia przeciwpożarowe.
Jakie ćwiczenia? Nie było alarmu.
A to pewnie dlatego, że jesteśmy w szpitalu. Tu mają ciche alarmy.
No dobrze, ale co z Sofii?
Ma w sobie dużo wody, da radę, idziemy. Dziękuję.
Przyszłam po twoją krew. Już dobrze, kochana. Przyszłam tylko pobrać krew. To na badania.
O, jasne.
Na razie ci dziękuję. Wesołego Halloween.
Włóż mi to na pogrzebie, dawaj. Włóż mi to na pogrzebie.
Wow, drugie pudełko czekoladek? Pewnie ma urodziny.
Ale na pogrzebie kogo?
Nie.
Boże. Znowu reklama.
Policja nadal nie znalazła żadnych śladów po serii kradzieży w hotelu Duval, w którym odbywa się coroczny bal maskowy twórców czekolady.
Nie ty mi.
Skradziono m.in. szmaragdowy naszyjnik, złotą broszkę i bezcenną brylantową bransoletkę z zawieszką w kształcie motyla.
Ja nie mogę, ale błyskotka.
Masz, Antek. Zbieraj.
Więcej czekoladek? Ta kobieta niedługo nabawi się próchnicy. Wow, a to nie jest...
Zgadza się, to ta dwójka rabusiów. Złodziej.
Też chcę takie. Zróbmy jak w szkole.
Jajka to śniadanie. Zapamiętaj, Stefani.
Okej.
Nie składają jajek.
Założę się, że nieźle zgłodniałyście po tym, jak hałasowałyście wczoraj w nocy.
Tato, kiedy się razem nocuje, musi być dużo śmiechu i pisku.
Ej, Niki, pomóż mi budować. Chodź na Minecrafta, gdzie domki. Dawaj, chodź na Mina.
Już chwila.
Ja już jestem, buduję u siebie.
U siebie, nie u mnie.
Nie, jestem u siebie. Ja robię tylko u siebie, pa. Jestem u siebie. To jest u mnie. Bo ja buduję następne piętro. <laughs> Kolejne piętro. Domek z diamentów.
Nagrywasz?
No. A to nie. To nie mogę? Siema, Wilburek. Siema.
Siema.
Siema. Bum. Serio muszą być te reklamy. Najgorzej. O nie. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. Ty też masz reklamę? O Boże. Ja miałem Matchmaster. Ale już będę wchodził na serwa. Dobra, jestem na serwie.
O nie. Muszę tu zniszczyć. Gramy na
Pufi, chodź spać. Chodź spać. Nie jestem pijany dzisiaj. Chodź spać. Pijany dzisiaj nie jestem. Chodź.
Okidoki. Idę spać.
Ej, do mnie!
Haziu, haziu.
Chodź do mnie.
Nie. Nie.
I tak nie idę spać.
Ale już nie, ja będę miała dzień.
Nie.
Będzie dzień. Chodzi słoneczko.
Znowu mi dom zniszczyłaś.
Ale to nie teraz. Schodzę. Hop. Kto nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop. Tutaj, tutaj, tutaj. I po drabinkach na dół. Teraz tu. I idziemy.
Dzisiaj, Kufi, śpisz u mnie.
Dobra. I szkielety już się palą, bo już jest dzień. Hop, hop.